Witaj! Wspaniałe wiadomości, jak zawsze. Jesteś istotą duchową z wiecznym życiem, która nie może się urodzić i nie może umrzeć. W tej chwili odbierasz i sądzisz, że żyjesz na ziemi, która jest iluzją stworzoną przez wibracje ego. Masz ciało, które jest iluzją stworzoną przez wibracje ego, żebyś odbierał, czuł, był przekonany, że Ziemia, która jest iluzją, egzystuje i że wszystko, co przeżywasz, jest rzeczywistością. Wibracje ego stworzyły Ziemię. Wibracje ego stworzyły struktury we wszystkim, co istnieje na Ziemi, żeby świat iluzji istniał, żeby ludzie odbierali jego jak rzeczywistość. Wibracje ego stwarzają ciała człowieka. Wibracje ego stworzyły ciała człowieka, które są konieczne, żeby ludzie odbierali świat iluzji jako rzeczywistość. Jak śpisz w nocy, odbierasz i czujesz, że wszystko we śnie się dzieje, naprawdę, że jest rzeczywistością. Jak się zbudzisz, to sądzisz i odbierasz, że to teraz, po przebudzeniu, to jest rzeczywistość. Ale znajdujesz się w dalszym ciągu, w takim samym stanie hipnozy, jak w czasie snu. Wibracje ego stworzyły ludzkie ciała. Wibracje ego stworzyły struktury. W każdej komórce ludzkiego ciała jest osobna ego struktura. Wszystkie ego struktury we wszystkich komórkach u człowieka są ze sobą połączone.
I każda struktura ego w każdej komórce w twoim ciele jest połączona ze wszystkimi strukturami i komórkami u wszystkich ludzi na ziemi. Potężna iluzja. Konieczna, żeby wszyscy ludzie na ziemi bez wątpliwości byli przekonani i wierzyli, że ziemia, to co przeżywają na ziemi i w swoim życiu, jest rzeczywistością. Struktura ego u człowieka stwarza stan hipnozy, w którym człowiek wszystko, co się dzieje w życiu człowieka i kolektywnie na ziemi, odbiera jako rzeczywistość. Wibracje ego stwarzają cały czas nowe ludzkie ciała. Wibracje ego stworzyły u każdego człowieka w jego duszy, w egzystencji duchowej struktury, które łączą każdego człowieka do nowych ciał, które powstawają. Powstawają cały czas. Dusza człowieka jest wieczna. Człowiek nie może się urodzić i nie może umrzeć. Ale w świecie iluzji stwarzają wibracje ego ciała. Człowiek łączy, zostaje połączony z pewnym ciałem. I ciało, które stwarzają wibracje ego, ma wszystko, co jest konieczne do przeżywania iluzji, do przeżywania stanu hipnozy. Ludzie są przekonani, czując w sobie i widząc kolektywnie, że istnieją urodziny, narodziny dzieci. Ludzie widzą, są przekonani, odczuwają, że ciała rosną, przeżywają starość, że umierają.
Świat iluzji. Człowiek po opuszczeniu pewnego ciała z miejsca zostaje łączony z innym ludzkim ciałem, które jest iluzją. I tak było od wieków. Ludzie żyją w świecie iluzji, która dobiega końca. Ludzkie ciała stwarzane przez wibracje ego są dopasowane do przeżywania tego świata iluzji, który jest na ziemi i którym jest ziemia. Dlatego ludzie czują ból. Ludzie czują ból, kobiety już jak rodzą dzieci. Dzieci czują ból, ludzie czują ból, jak dorastają, jak mają choroby, w czasie wypadków, w czasie operacji, w czasie katastrof. Ciała zostają uszkodzone. Ludzie przeżywają, że są katastrofy, że są wypadki, że są krwawienia. Ludzie przeżywają amputacje, operacje. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie było ciał stworzonych przez wibracje ego, dopasowanych do świata iluzji. Ciała posiadają różnego rodzaju zmysły. Oczy, wzrok, ludzie widzą, patrzą, oglądają, przeżywają ten potężny świat iluzji. Wszystkie komórki, które mają struktury w mózgu, są połączone i łączą i stwarzają stan pewności, że wszystko, co ludzie widzą, istnieje, że jest rzeczywiste. Ludzie słyszą. Słuch. Jeszcze jeden zmysł stworzony przez wibracje ego, żeby ludzie byli przekonani o istnieniu tego świata iluzji. Więc ludzie słyszą wszystkie odgłosy, które wchodzą w układankę świata iluzji. To jest słuch. Ludzie mają dotyk. Przez dotyk, uczucie dotyku, które jest w ciałach ludzkich jako zmysł, który ludzie uważają naturalny, a jest iluzją.
To uczucie dotyku także jest stworzone przez wibrację ego. I jeszcze jeden zmysł, żeby potwierdzał całą iluzję, że Ziemia jest rzeczywistością, że Ziemia egzystuje. Ludzie patrzą, słyszą, dotykają, czują choroby, czują ból, czują, jak się starzeją, czują, jak się do, zbliżają się do końca swojej drogi życiowej, co jest iluzją. Czują bóle, czują, słyszą, patrzą, widzą, dotykają. Dlatego wibracje ego stworzyły ciała, gdyż człowiek bez ciała stworzonego przez wibracje ego nie odbierałby, że Ziemia i wszystko, co się tutaj dzieje i egzystuje, jest rzeczywiste. Wibracje ego stwarzają cały czas nowe ciała. Ludzie w stanie hipnozy są przekonani, że się rodzą, starzeją i umierają. Ale pozostawiają tylko jedno ciało i z miejsca są wiązani do nowych. Gdyż ludzie naprawdę umrzeć nie mogą. Na ziemi istnieje świat, gdzie są wypadki, wojny, katastrofy, choroby, leczenie chorób, amputacje, transplantacje. Wszystko jest światem iluzji, który niedługo przestanie istnieć, gdyż wibracje ego, które stworzyły ten świat pełen struktur ego, ulegają upadkowi, ulegają rozkładowi. Człowiek w stanie hipnozy stworzonym przez wibracje ego nie ma kontaktu z innymi egzystencjami we wszechświecie. Żyje w świecie iluzji, w świecie ograniczonym, gdyż jest w stanie hipnozy i wibracje ego stwarzają stan izolacji, gdzie człowiek nie widzi, nie czuje i nie ma kontaktu z innymi egzystencjami we wszechświecie.
Żeby ten świat iluzji, którym Ziemia jest, był odbierany przez istoty duchowe, które teraz nazywają się ludźmi. Wszystko na Ziemi jest stworzone przez struktury ego, także język i nazwy, wszystko, żeby ludzie odbierali ten świat iluzji, który nie istnieje, żeby odczuwali, przeżywali i byli pewni, że to jest rzeczywistość. Konieczne było, żeby posiadali i posiadają ciała, które wchodzą w skład iluzji, które robią, że poprzez swoje ciało odbierają ludzie, że Ziemia jest rzeczywistością. Wszystko, co się na Ziemi dzieje, jest iluzjami i przestaje istnieć. Ciała ludzkie przestaną egzystować, gdyż ego struktury i wibracje ego przestają egzystować i nie będą stwarzać więcej nowych ciał. Ziemia przestanie egzystować, gdyż jest także stworzona przez wibracje i struktury ego. Po wiekach człowiek budzi się z hipnozy. To jest proces, w którym człowiek się budzi i zostanie dołączony i przesunięty do wymiaru rzeczywistości i będzie mieć kontakt ze wszystkimi egzystencjami we wszechświecie. Człowiek przyjmuje różne formy egzystencji, które są rzeczywiste, w których nie ma żadnego cierpienia, bo świat iluzji na ziemi, przeżywanie życia, egzystencji z ciałami stworzonymi przez wibracje ego oznacza cierpienie, oznacza choroby, wypadki, katastrofy, bóle, fizyczne cierpienia i psychiczne cierpienia. Wszystko jest iluzjami stwarzanymi przez wibracje i struktury ego. Nie istnieje we wszechświecie żadne fizyczne ani duchowe, psychiczne cierpienie.
Twoim naturalnym stanem egzystencji jest radość, szczęście, potężne pozytywne uczucia, życie wieczne. Ty nie możesz umrzeć i nie możesz się urodzić. Tak jak to przeżywasz w stanie iluzji. Ale teraz zaczyna się proces upadku struktur ego, upadku istnienia Ziemi, końca egzystencji ludzkich ciał. Jesteś w procesie. Proces upadku twojej ego struktury już trwa. Ludzie pytają o czas, ale czas jest iluzją. Pytania i odpowiedzi na ziemi są iluzjami, gdyż ziemia jest iluzją. Proces upadku twojej ego struktury trwa. Jesteś w procesie dołączania do rzeczywistości we wszechświecie. Niedługo zaczniesz czuć potężne, pozytywne uczucia. Wszystkiego najlepszego. To, co najlepsze jest przed tobą.